Jak często robisz remont swojego ciała? Dobrze usłyszałeś. Nie mieszkania, tylko ciała. Czy byłeś kiedyś w domu, który nie był remontowany trzydzieści, czterdzieści, a może sześćdziesiąt lat? Przebywanie w takich pomieszczeniach to nic przyjemnego. I teraz pomyśl sobie, że jeżeli nie przeprowadziłeś nigdy remontu własnego ciała, to właśnie na co dzień, dwadzieścia cztery godziny na dobę przebywasz w takim pomieszczeniu, w swoim ciele. Czy warto więc zrobić remont? Zachęcam, żeby przywrócić homeostazę w swoim organizmie i niezależnie od tego, czy masz jakieś schorzenia, czy jesteś zdrowy, trzeba to ciało trochę odświeżyć. Jeżeli nic ci nie dolega, no to super, gratuluję. Tylko że ten stan też pewnie nie będzie trwał wiecznie. A stare przysłowie mówi, lepiej zapobiegać niż leczyć. Zachęcam Cię, abyś napisał do mnie, a ja dam Ci kilka bezpłatnych wskazówek, co zrobić, żeby przywrócić homeostazę w Twoim organizmie. To naprawdę nic trudnego. Zachęcam do kontaktu. Mail znajdziesz w opisie. Zatem do zobaczenia.